Dzień dobry. Co robić? Dobra wiadomość jest taka, że wygląda na to, że Chiny i Tajwan jakoś sobie z tym poradziły. To, co tam się dzieje, to jest kultura zakrywania twarzy, zakrywania nosa, kultura noszenia maseczek, no i oczywiście domowa izolacja. Więc pozdrawiając Was wszystkich z ośrodka samoizolacji, chciałem powiedzieć tak. To, co słyszymy wszędzie, wszyscy są zgodni, że najważniejsze to jest, żeby na nikogo nie nakichać, nie nakaszleć i nie dać na siebie nakichać. Jak to zrobić? No czymś się trzeba zabezpieczyć. Takim prostym zabezpieczeniem jest taka oto przyłbica. Wydaje się to być dość skomplikowane, jest bardzo dużo akcji drukowania przyłbic na drukarkach 3D. To, co chciałem pokazać, to jest, jak taką prostą przyłbicę można samemu zrobić. Najprostszą przyłbicą jest, jeżeli ktoś nosi okulary albo ma okulary słoneczne, po prostu folia A4 doklejona do okularów. Przy pomocy prostej taśmy klejącej mogę Was zapewnić, działa to bardzo dobrze i jest mocniejsze, niż by się wydawało. Skądinąd można takie przyłbice zrobić w większej ilości dla naszych kurierów, dla naszych pracowników Biedronek, czy nawet gdyby była taka potrzeba dla służby zdrowia. Jak to zrobić? Co jest potrzebne? Potrzebne są, proszę Państwa, okulary ochronne. Jeżeli takich okularów nie mamy, one kosztują około 5-6 zł. Czasami można kupić za 3 zł. Tych za 3 zł nie polecam, bo są troszeczkę słabe. Natomiast jeżeli tego nie mamy, możemy też użyć dla siebie jakiekolwiek okulary słoneczne czy stare okulary. Potrzebna jest folia. W zupełności wystarczy przeźroczysta folia A4. Skąd to wziąć? Jest dużo źródeł. Ważne, żeby była przeźroczysta. Jednym ze źródeł może być taka folia używana do bindowania różnych prezentacji. A taka po prostu folia, to jest jakaś prezentacja zbindowana, na początku jest taka folia. Takie folie się kupuje za około 30 zł. To się nazywają okładki do okładki bindowania. Ale to jest, tak jak mówię, jeden z wielu pomysłów. Do tego potrzebne nam są jeszcze nożyczki, Przyda się jakiś pisak. No i najważniejsze, dobra taśma klejąca. Tutaj mam taką taśmę dwustronną, idealna jest taśma dwustronna montażowa, ale w zasadzie to sobie i prostą taśmą naprawczą można poradzić. Jak to wygląda? Prosta jak konstrukcja cepa. Należy połączyć taśmą montażową okulary w trzech punktach. Dodatkowo, jeżeli ktoś chce, można zrobić, żeby to się jeszcze składało, a można zrobić takie mocowanie, taki uchwyt z taśmy takiej naprawczej i tutaj kawałek tego, można wrzucić kawałek plastiku. Jeżeli chcielibyśmy to robić w większej ilości, w przypadku takiej produkcji, nazwijmy to produkcji seryjnej, dobrze jest przygotować sobie stół montażowy i na tym stole montażowym polecam narysować sobie miejsca, w których będziemy te elementy przyklejać. Czyli proponuję sobie zrobić pierwszy prototyp, popróbować mniej więcej, tu jest około 5,5 cm, tu jest około 5 cm. Dla każdych okularów będzie tutaj kilka milimetrów różnicy. Popróbować, przymierzyć. Dobrze, żeby tutaj zostawić tak mniej więcej palec, pół palca, tak żeby się palec zmieścił między nosem a szybką, żeby ten nos tutaj nam nie, tej szybki nie dotykał. Jak już to zrobimy na tym prototypie, bierzemy kolejną szybkę, obkładamy i znaczymy te miejsca tutaj sobie czarnym flomastrem. Tak? Proszę bardzo. Następnie kładziemy tak zaznaczoną, te zaznaczone miejsca na szybce na stole montażowym. Dobrze jest sobie tutaj na przykład obkleić ten stół montażowy takimi rogami z tektury, żeby kładąc następne folie było to prostsze i szybsze. Tak? Czyli zakładamy taką folię, zakładamy sobie tutaj taką, kładziemy sobie tutaj taką folię, odcinamy kawałek taśmy montażowej, takie mniej więcej 4-5 mm, może być nawet 3.
Tak. I przyklejamy tutaj w miejscach, które sobie wcześniej na to przygotowaliśmy. Dobrze jest sobie, jeżeli tego chcemy robić więcej, dobrze jest sobie naciąć więcej takich kawałków wcześniej, odłożyć. Wtedy praca idzie nam szybciej. Następnie bierzemy okulary. Dobrze jest sobie wcześniej tutaj rozciągnąć. Przykładamy, zaczynamy od środka. Dobrze, byśmy tutaj mieli zaznaczony też tak powiem, precyzyjnie środek. Przetaczamy w lewo. Przetaczamy w prawo. Tak. I podstawa przyłbicy gotowa. Możemy sprawdzić, czy dobrze trafiliśmy. Tak, jest przerwa na nos. Dodatkowo tutaj możemy sobie założyć, w zasadzie jeżeli przyłbica jest na przykład tylko dla nas, nie chcemy jej pakować, można kolejnym kawałkiem tej samej taśmy tutaj przyczepić jeszcze w tych dwóch miejscach. Albo też można, tak jak pokazywałem wcześniej, wziąć kawałek taśmy jakiejś innej, na przykład takiej taśmy naprawczej, uciąć nożyczkami, on się niefajnie tnie. W ogóle polecam, żeby osobne nożyczki mieć do jednej taśmy, osobne do drugiej, bo ta taśma potrafi mocno nożyczki brudzić, trzeba je często czyścić. Tutaj już przygotowałem sobie kawałek takiej naciętej taśmy. Biorę kawałek plastiku mniej więcej tej szerokości, ucinam, wklejam tutaj do środka i w ten sposób doklejam do oprawki. To samo z drugiej strony.
I przyłbica gotowa. Można otwierać, zamykać, założyć na nos, przymierzyć. Proponuję, jeżeli robicie to w większej ilości dla kogoś, to jak już na pierwszych kilku egzemplarzach złapiecie rozmiar, wtedy nie przymierzajcie każdej przyłbicy, no bo to jednak jest dmuchanie tutaj, że tak powiem, swoim i zostawianie tutaj jakichś śladów, więc starajcie się te przyłbice, które dla kogoś robicie, nie przymierzać. Takie przyłbice bardzo fajnie się pakuje. Po dwie, trzy do woreczka i możemy coś takiego przekazać tym, którzy to potrzebują. Dziękuję bardzo za uwagę i jeszcze tylko zakończę taką oczywistością, że jakiekolwiek wspaniałe przyłbice byśmy nie robili, to jeżeli nie będziemy ich stosować, to nie pomoże. A jeszcze raz powtarzam, wszyscy powtarzają, wszędzie słyszę, nie nakichać na nikogo, nie dać na siebie nakaszleć, myć ręce, zasłaniać się. Taka przyłbica daje nam właśnie idealną, prowizoryczną barierę. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.